Siemka, jeden z ostatnich odcinków w roku 2024, MZK Chojnice i Autosan Sun City 9. Najpierw jeszcze, zanim zaczniemy, praca od użytkownika Alus. Akameksio, bardzo serdecznie dziękuję. Nawet tematycznie w sumie nam się zgrało dzisiaj z tym wozem. Wielkie dzięki. No i nasz pojazd tytułowy Autosan Sun City 9 Low Entry, czyli po prostu kontynuacja projektu Jelcza M083C Libero. W ofercie handlowej pozostaje do dziś. Ten model popełniony jest przez Britishka, którego pozdrawiamy i gratulujemy pięknego modelu. Sigmastycznie wręcz to wyszło. Od razu takie szybkie Q&A. Czy pojazd jest dostępny dla wszystkich? Nie. Czy pojazd będzie dostępny za jakiś czas dla wszystkich? Nie wiem, choć się domyślam. I kiedy pojazd będzie dostępny dla pozostałych graczy wszystkich? Nie wiem. Także to bym na tym tutaj zamknął. Ok, dworzec PKP przez EC Zatorze, oczywiście 110 najczęściej jeżdżona linia chyba. No i jedziemy. Ja się dowiedziałem w ogóle przypadkiem, że ten pojazd tutaj zaimplementowano do testów, no ale fajnie, że jest. Naprawdę, że jak na grę, jak model na grę typu Urban Move, no to jest bardzo fajny, świeży taki wygląd. Mnie się bardzo podoba, a nie wiem, czy zauważyliście, ale mam słabość do Autosana. Znaczy no w ogóle do Sun City, no to jest akurat Jelcz Libero z inną mordą i tak dalej, no ale wiadomo.
Tutaj na co po niektóre linie w Chojnicach by się na pewno taki autobus 9-metrowy dobrze spisał. No może niekoniecznie na 110 akurat. No i to był ten nasz wariant właśnie, że po prostu przez elektrociepłownię żeśmy sobie pojechali. Dalej jedziemy już normalnie. Widoczek z pierwszej osoby mamy taki tutaj w tym autosanie. Na żądanie, więc tylko gong dajemy. W ogóle jako, że to już jest koniec tego roku, to możemy sobie tak pokrótce podsumować, co się działo. No a działo się dosyć sporo. W sumie, no oczywiście fakt, że dużo rzeczy się nie udało zrobić w terminie, no na przykład liczyli na otwarcie Bloximów. Już wiemy, że to jest nierealne niestety w tym roku. Jakby nie patrzeć, Kamil tam sam walczy. No wiadomo, że nie samym studiem człowiek żyje i to stąd też ta obsuwa wynika. Update UB4 oczywiście też się lekko, można powiedzieć, obsunął, chociaż no tutaj nie było żadnej daty konkretnej rzuconej, ale naprawdę warto zaczekać, to wam powiem. No tym bardziej, że już na samym starcie będzie bardzo, bardzo bogata rodzina pojazdów wzorowanych na Solarisach Urbino. Będą tak naprawdę co najmniej trzy rodzaje, jeśli chodzi o napęd, czyli klasyczny diesel, elektryk, hydrogen. Oczywiście gazowce wszystkich generacji, więc troszkę tego będzie. Natolin, no niestety to się też opóźni już do przyszłego roku, to jest pewne.
Ale myślę, że pierwszy kwartał przyszłego roku właśnie może być mocny, bo sporo tego może wyjść. Mamy też zapowiedzianą pierwszą sesję ze wczesnym dostępem na Zambrowinie na drugą połowę stycznia. Miejmy nadzieję, że uda się tego dotrzymać. No i jeszcze z takich wydarzeń, no to co, na pewno sesja na obszarach tutaj wszystkich rozwaliła. Oczywiście pod pozytywnym względem. Ponad 100 osób było mimo zapowiedzi w ten sam dzień co sesja. Także było ciekawie, ja też nie mogę narzekać, bo sporo fajnych ludzi w tym roku poznałem. I tak dalej, i tak dalej. Także turotransportowo myślę, że było bardzo fajnie. No a co do Chojnic, to czekamy oczywiście na dalsze aktualizacje. Jakie plany będą co do wymiany taboru w następnej kolejności, to się okaże. <laughs> Ja też czekam na powrót mojej stałki numer 234. Już jest w serwisie dosyć długo. No i okej, to by było na tyle. Tak króciutko dzisiaj tego Autosana wam chciałem pokazać. No mówię, jak niestety nie jest dostępny dla wszystkich, jest tylko dla tutaj administracji. Jak ktoś się chce przejechać, to może się z nami oczywiście przejechać jako pasażer. I tyle. No. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, zostawcie jakiś komentarz i siema.